Jeszcze ujmę ciebie. <laughs> Rób, rób zdjęcie, rób. <laughs>
Najważniejsze tego dzisiejszego dnia.
Tak.
Dzień dobry, nazywam się Kasia Wierzbicka i właśnie dziś jest premiera mojej książki Tajne przez Magiczne i jestem na targach w Krakowie. Jest po prostu super! Wspaniałe miejsce.
<laughs> To jest po prostu, jak to się nazywa, taki poradnik przetrwania.
Zestaw przygotowawczy.
Tak. <laughs> Lecimy na targi.
O Jezu, cześć!
Nie wiem, czy mnie rozpoznajesz.
Tak, oczywiście, cześć!
Cześć, miło cię poznać, bo się tak patrzę, że
Jeszcze mama nie nagrywa, to idealnie kogoś
kogoś kręcą.
Przyszedł czas na podsumowanie. A podsumowanie prezentuje się tak. <laughs> Krakowskie Targi Książki. Dobra, przejdziemy po kolei i pokażę Wam wszystkie książki, które ja kupiłam, które kupiła moja mama i trochę Wam o nich opowiem. No to co, lecimy. Na samym początku dwie książki, które kupiłam jako pierwsze, czyli kupiłam w piątek, ponieważ w czwartek raczej się tak rozglądałam. Natomiast kupiłam nową Alicję Sinicką. Nie wiem, czy z tyłu widać. Tu mam stażystkę, obserwatorkę i służącą. Natomiast jeszcze nie mam tej przedostatniej książki, natomiast Uwikłaną kupiłam, ponieważ jest tu motyw poetki i bardzo, bardzo mnie to ciekawi. Ogólnie lubię thrillery. Jeszcze nie wychodząc z thrillerów, mam Skowet Wilka Aleksandry Mantorskiej. Jestem bardzo, bardzo ciekawa i no, nie mogę się doczekać. Olę znam z Instagrama, więc tym bardziej chcę przeczytać tę książkę. I to były moje czwartkowe zakupy. W sobotę natomiast sprezentowałam sobie w końcu Glow Up Angeli Węckiej, więc mam już w swojej biblioteczce. Kolejna książka od wydawnictwa Spisek Pisarzy. Również w sobotę dostałam książkę od Leny Klimki, więc jestem ciekawa, co tutaj się kryje, jaka treść będzie w tej książce. Uwielbiam Lenę, znam ją również właśnie z Instagrama, więc tym bardziej jestem ciekawa tej powieści. Teraz już przejdę do niedzielnych zakupów, ponieważ kupiłam dwie książki. Nad tą już zastanawiałam się od czwartku, kusiło, kusiło, aż w końcu kupiłam. Następna książka autorki, którą również znam z Instagrama, wszystkich znam. <laughs> Jest to Podwójna rozgrywka Mai Gulki. No powiem Wam szczerze, że jak zobaczyłam właśnie w niedzielę Maję, to byłam przeszczęśliwa i no po prostu musiałam kupić tę książkę, musiałam dostać autograf, więc mam i nie mogę się też doczekać, aż zacznę czytać. No ja wszystkich nie mogę się doczekać, a teraz najgorsze jest to, żeby znaleźć czas, żeby czytać. Ale tak, to tyle, jeżeli chodzi o moje zakupy, natomiast jeszcze zakupy mojej mamy. Kupiła sobie trzy książki i bardzo mnie zdziwiła. Tutaj widzimy wydawnictwo Vesper. Nie spodziewałam się, że pójdzie w takie klimaty, ale bardzo, bardzo jestem ciekawa i no, mam nadzieję, że mi pożyczy. Tutaj autorka, która już wystąpiła przed chwilą z Glow Up, tutaj mamy Męski Obowiązek Angeli Węckiej, premiera pod koniec października, Męski Obowiązek w Editio Red, więc ja też na pewno przeczytam. I ostatnia książka, czyli Mauzoleum. Spotkałyśmy się z autorem, ucięłyśmy krótką pogawędkę. Mama skończyła z podpisem, z książką i jest zadowolona, więc mam nadzieję, że takie klimaty jej się spodobają i może ja też sięgnę w końcu thriller sensacyjny, to czemu by nie?
Więc tak oto prezentuje się cały stosik <laughs> wstydu. <laughs> Nie no, jeszcze nie wstydu. Cały stosik targowy. Pięknotki. <laughs> Na koniec chcę Wam bardzo podziękować za to, że oglądaliście ten film. Cieszę się ogromnie, że mogłam spotkać tyle wspaniałych osób na targach, porozmawiać naprawdę na przeróżne tematy i to bardzo ciekawe tematy. Dziękuję za wszystkie słowa wsparcia, otuchy, motywacji. Mam nadzieję, że również i ode mnie będziecie ich słyszeć coraz, coraz więcej. Cieszę się po prostu, że stworzyliśmy taką wspaniałą społeczność, że mogłam się z Wami zobaczyć na targach, że mogłam się spotkać z tyloma autorami i że gdzieś tam się kojarzyliśmy, czy to przez Instagram, czy właśnie Facebooka. No po prostu to było wspaniałe przeżycie i dowiedziałam się tak naprawdę, jak bardzo tęskniłam za targami. Brakowało ich tak naprawdę rok, a naprawdę, naprawdę, no nie wiem, krakowskie targi książki zawsze zostaną w moim serduszku i na pewno do zobaczenia za rok. I za rok to też będą specjalne targi książki dla mnie, bo już wejdę na nie jako autorka. I wydaje mi się po prostu, że jest to mega ekscytujące i nie mogę się doczekać, ale te targi będę wspominała naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Do zobaczenia w takim razie za rok, a ogólnie z Wami widzę się już za tydzień w środę na następnym odcinku albo na live'ie pisarskim, na Pisarskiej Grupie Wsparcia co piątek. I to tyle. Dzięki wielkie jeszcze raz. Cześć!